Mike świetnie się bawi na swoich wakacjach. Wygląda na to, że idzie burza. Hej, Mike, lepiej się schowaj. O nie, on nas nie słyszy.
Komoka.
Maverick, mamy sytuację na naszej wyspie. Czy mógłbyś pomóc?
Ah. Ah.
Próbowaliśmy ostrzec Mike'a przed nadchodzącą burzą, ale on głośno słucha muzyki i nic nie słyszy.
Mama ba.
Musimy go natychmiast o tym powiadomić.
Amalawo, minama.
O, tam jest Mia. Może ona nam pomoże?
Barabu. Mama pada.
Huh?
Mia, Mike jest w niebezpieczeństwie. Pomożesz nam?
Oh, Minamo.
Doskonale.
Ha.
Zatem w drogę!
Minema?
Nie mogę w to uwierzyć. On dalej słucha tej głośnej muzyki.
Hey. Ah.
Mia, a może ty zdobędziesz jego uwagę, malując coś na niebie?
Huh?
Oh.
Wow, ale fajnie ci to wyszło! No pięknie, musi mieć zamknięte oczy, bo nic nie widzi. I co teraz, Maverick?
Minema? Mama ba. Oh.
Oh. Mama, bata. Mama, mina ma. Ba da ba.
A co wy knujecie?
Banana, mama.
Haha, teraz na pewno zwrócimy jego uwagę.
Banana, banana, mama. Hey. Oh.
Mike, zobacz, jaka wielka burza nadchodzi. Musisz jak najszybciej stąd uciekać.
Mama, mina ma. Uh-oh. Eh?
Ależ tutaj ciemno, nic nie widać. Wow, Maverick, przyniosłeś latarnię? O nie, teraz jesteśmy uwięzieni. I co teraz?
Banana, banana, mama.
A, dobry pomysł.
Mina mama. Hey, haha.
Z całej siły! Świetna praca zespołowa, przyjaciele.
Hey.
Hurra! I już po burzy! O, chyba czeka nas niemałe sprzątanko. Ale zawsze łatwiej się sprząta razem. Do zobaczenia w następnym odcinku! Hej, dzieciaczki! W lesie jest tak spokojnie, prawda? O! Wow, Miranda, ty bardzo szybko jedziesz! Aha, trenujesz jazdę slalomem między drzewami? Miranda, Miranda, uważaj! O nie! Lepiej szybko zawiadommy Mavericka.
Oh.
Maverick, szybko! Miranda jest w tarapatach na rzece.
Oh. Oh.
Miranda trenowała jazdę slalomem w lesie. Kiedy wjechała na most, on się zawalił i teraz wpadła do rzeki.
Mama, mama.
Tak, chyba będziemy potrzebować pomocy Milo i Mitcha.
Da. Ha ha. Balabu.
Okej, zatem ruszamy.
Huh. Hey.
Gdzie oni mogą być? O, spójrz tam! Hej chłopaki, a co wy robicie w labiryncie? Aha, zgubiliście się. Maverick, Milo, Mitch zgubili się w labiryncie. Pomożesz im się wydostać?
Hey.
Okej, tylko jak to zrobisz?
Oh. Ha. Hey.
A, już masz pomysł.
I'm alone.
Doskonale. Chcesz użyć swojego gadżetu?
Huh.
Okej, chcecie mu pomóc go odnaleźć?
Hey.
Zatem powiedzcie za mną gadżet.
Manana.
3, 2, 1, gadżet!
Manama mama mau.
Wow, to jest mechaniczna ręka!
Ha.
Okej, jedźmy odnaleźć naszych przyjaciół.
Hey.
Tu na mapie widać dojście do naszych przyjaciół. Musimy tylko wybrać trasę. Czy to będzie niebieska? A może zielona?
Hey, mama ba.
Myślę, że dotrzemy do nich jadąc czerwoną trasą. Dalej, Maverick, ruszamy do akcji!
Hey, huh. Hey, hey. Oh. Oh. Oh.
Świetna robota, Maverick!
Huh. Hey.
Ach, teraz rozumiem. Użyłeś swojej mechanicznej ręki tak, żeby zaznaczyć drogę wyjścia.
Hey. Ha. Hey.
Udało się! Okej, teraz jedźmy uratować Mirandę. Milo, Mitch, Mirandę jest w tarapatach. Wpadła do rzeki.
Mama mau.
Musimy szybko się tam dostać.
Oh.
Dzieciaczki, Maverick chciałby użyć swoich dopalaczy, żeby szybciej dojechać na miejsce Mirandy. Musimy razem wszyscy powiedzieć turbo doładowanie. Jesteście gotowi? 3, 2, 1, turbo doładowanie!
Ha. Hey. Huh?
Gdzie jest Miranda?
Na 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 na.
O, tam jest! Miranda, trzymaj się!
Na na ba ba.
Wejdź na te głazy! Dalej, uda ci się!
Oh.
Mama, mama,
Przyjechali Mitch i Milo. Chłopaki, tutaj!
Mana mana ma.
Możecie użyć swój dźwig! Chłopaki, rzućcie hak jeszcze raz. Miranda nie dosięgła. Dalej! Miranda, uda ci się! O nie, prąd rzeki jest zbyt silny. Dalej, spróbuj jeszcze raz. Tak jest! Udało się, mamy ją!
Hey. Aha.
I wygląda na to, że nic ci się nie stało.
Ah.
Przyjaciele, dziękujemy wam za uratowanie Mirandy. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Hey.
Hej chłopaki, jak miło was widzieć! Patrzycie sobie na nasze miasteczko? Nie? Chcecie się ścigać? Ale... To wygląda na raczej niebezpieczne. Bardzo niebezpieczne. Okej, skoro jesteście tacy odważni, powodzenia! Gotowi? Do biegu? Start! Marty, nie rób tak! To nie jest fair! Mo, zaraz zrobisz sobie krzywdę! Marty, przestań go spychać! Nie bądź taki złośliwy! Marty, uważaj! O mój Boże! Mówiłem wam, że będzie to niebezpieczne. Marty, chyba jeszcze za wcześnie, żeby celebrować zwycięstwo. O właśnie. Jesteś cały? Wyglądasz na nieźle poobijanego. Nie ruszaj się, musimy sprowadzić pomoc. Mo, musisz sprowadzić pomoc. Maverick na pewno będzie wiedział, co robić. Hej, Maverick, wyglądasz zupełnie jak pirat. Na co tam się patrzysz?
O? Mm?
Tak, muszę się z tobą zgodzić. Ten widok jest przepiękny. Maverick, musisz zjechać na dół. Chyba ktoś cię wzywa. Maverick, chyba wiesz, co robić, co?
Mm. Hmm.
Cześć, Miranda. A ty co porabiasz?
Ma? Me?
Malujesz domki w naszym mieście?
Yoo-hoo. Ma? Oh. Ma.
Posłuchaj, Marty i Mo ścigali się w górach i Marty miał wypadek.
Oh. Mm-hmm.
Obawiam się, że zrobił sobie krzywdę.
Hmm.
Czy mogłabyś go uleczyć, Miranda?
Me.
Dziękujemy ci. A teraz jedźmy na tą górę.
Hmm.
A co powiecie na małą wspinaczkę?
Oh. Ah. Ma. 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 Oh.
Miranda? Miranda? Gdzie ona się podziała?
Oh. Ma.
Maverick, może powinniśmy trochę odpocząć?
Aha.
Dobrze, oby tylko nie za długo. Marty potrzebuje naszej pomocy.
Ho.
Ma.
Oh.
Okej, ruszamy dalej w drogę. Już dobrze, Marty. Trzymaj się. Nadjeżdża Maverick i Miranda.
Ma?
Oh.
Me?
Maverick, a czy zabrałeś ze sobą ten specjalny spray do naprawy? Wydaje mi się, że włożyłeś ją do bagażnika Mirandy. Marty, zamknij oczy. Maverick zaraz użyje spraya. Mam nadzieję, że to załagodzi ten ból i wyprostuje twoją blachę. Faktycznie to działa! Marty, wyglądasz, jakbyś miał gorączkę. Miranda, czy możesz coś poradzić? Doskonale, Miranda. Marty, jak się teraz czujesz? Uff, co za ulga!
Oh. Oh.
O, to świetny pomysł, Miranda. Dziękujemy. Okej, chłopaki, gotowi na drugą rundę? Start!
Oh.
Chłopaki, pospieszcie się. Dobra robota, Mo. Wow, świetnie to odbiłeś, Max.
Oh. Huh. Ooh. Oh. Ew.
Zgadnijcie, kto przyjechał dołączyć się do gry. Wygląda na to, że Max nie chce z tobą grać, Marty. Ciężko się z tobą gra. Ostatnim razem kopnąłeś piłkę tak mocno, że wylądowała na drzewie.
Manamina. Bo mananima. Marabaliba. Hmm.
Ale wygląda na to, że twój szczęśliwy dzień, bo zagrasz z nami.
Oh. Hmm.
Marty, to była nasza ostatnia piłka.
Hmm.
Marty, ale się narobiło. A może zawiadomimy Mavericka i zobaczymy, czy on nam pomoże.
O. Hmm. Uff.
O, chyba ktoś cię wzywa. Czas odłożyć sztangę. Marty za bardzo odbił piłkę, która wylądowała na dnie morza. Pomożesz nam ją odzyskać?
Głowa do góry, Marty. Zobacz, nadjechał Maverick. Marty, Max i Mo grali w siatkówkę i wtedy Marty tak mocno kopnął piłkę, że wylądowała w wodzie. I teraz jest pytanie, jak ją odzyskamy?
Oh.
Hej, a gdzie podział się Maverick? Wow, Maverick, a ty co wyprawiasz? Marty, szybko, usuń się z drogi!
Oh. Whoa.
Czy coś nie tak? Wygląda na to, że twoje koło się o coś zaczepiło. Dasz radę się uwolnić? Nie? O nie! Lepiej użyj klaksonu, żeby zawiadomić Martiego. Chyba Maverick ma kłopoty, Marty. Dalej, Marty, musisz coś zrobić.
Ooh.
Fantastycznie! Teraz możemy powiedzieć Maxowi i Mo, że odzyskaliśmy piłkę.
Huh? Oh. <laughs>
Wow, Marty, to był niezły strzał. Do zobaczenia wkrótce, przyjaciele.